Cześć, dzień dobry, witamy Was w hazardowym studio w niedzielne przedpołudnie. A dlaczego witamy? A nie witam, bo dzisiaj jest ze mną Misia, moja ukochana żona, teść. Cześć Misia.
Cześć, witam wszystkich bardzo <laughs> serdecznie.
Która pomoże mi dzisiaj w drapaniu, ale najpierw powiem Wam taką rzecz. Wczoraj nie miałem smyczki przecież, a to jest smyczka, która przynosi szczęście. Tak mi powiedziała pani w kolekturze i ja o niej zupełnie zapomniałem, wrzuciłem do szuflady i wczorajszy odcinek wyszedł jak wyszedł, czyli bardzo słabo, bo nie miałem tej smyczki.
Czyli dzięki tej smyczce będziemy mieli duże wygrane, tak?
No tak mnie zapewniła <laughs> pani w kolekturze.
A, no to zobaczymy. No to zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A czy to się sprawdzi? No niech sobie dzisiaj tu będzie z nami, może pomoże, tak jak Jacek z kanału Jacek66, chyba on tam ma Marianka, tego osiołka swojego, tak my będziemy mieli sobie o smyczkę i może ona by.
Taki talizman szczęśliwy.
Tak, to będzie nasz talizman. No dobra, nie przedłużając już, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia. Zdrapiemy sobie szybko i zwięźle te cztery zdrapeczki, żeby nie zabierać czasu. Zapraszam serdecznie. No to...
No to ja zaczynam.
No dobra, zaczynaj ty, ale jaki numerek?
No, to ja zaczynam.
Podaj numer. To podstawa 0,19, no i...
0,19 i musi być siódemeczka, trzynastka albo 21.
No, musimy patrzeć, żeby nie przegapić.
No więc właśnie. Jedziemy. 22, 23,
Misia niech sobie drapie, a ja wam tylko powiem dlaczego Misia, bo my jesteśmy Misia i Miś, bo jesteśmy starym już dobrym <laughs> małżeństwem.
6, 26,
Od samego początku jak się poznaliśmy, byliśmy Misia i Miś.
5,
I mamy już, no, sporo, sporo lat za sobą.
17,
Bardzo by było fajnie, jakbyście w komentarzach napisali, jaki jest wasz staż.
28.
No chyba, kochani, nic, chyba nic.
No chyba coś ta smycz. Może to jest dla ciebie szczęśliwa smycz.
No bo jest smycz, no.
No może to jest twoja szczęśliwa smyczka.
No moja. No dobrze, no to teraz kolejna z numerem 44. O, widać. No wracając do tematu, no to my już jesteśmy 34 lata w szczęśliwym małżeństwie. Także mówię, napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz staż. Fajnie będzie sobie przeczytać. Ale już skupmy się teraz na grze, przepraszam, już nic nie mówię.
4, 14, 26, 8, 7.
Jest siódemka, no to dobrze.
Jest.
Jest siódemka, świetnie. Czyli co? Szkoda, że nie 21, bo było razy 3, ale jest, wygrałem.
No ale chociaż coś, czyli patrzymy.
Zwrocik zapewne. Tak jest. No brawo, widzisz? Widzisz? Smycz pomogła. No dobrze, to co? To teraz ja.
Ale że to jest twoja szczęśliwa smycz, to ty będziesz miał większą wygraną.
No, oby tak było. Musimy się tu przesunąć. Co my tutaj mamy? To będzie numerek 46. Najważniejsze, że odcinek nie jest pusty. 5 zylów wleciało. I jest ok. No to co?
No to dalej.
Zaczynamy. 19, 23, 24. Przybliżyć? Może będzie troszeczkę lepiej. O, 24. Jest dwójeczka. Jest 14.
No.
25. 17. 8, 11. No, zanosi się, że nic tu nie będzie.
Ale druga będzie szczęśliwa.
A ja sobie zostawię tą ostatnią za chwilę, zdrapię. Może jeszcze. I kolejna 21. Jest smycz. Jeżeli nie trafię, to znaczy się, że pani w kolekturze.
Pójdziesz na reklamację do pani z kolektury?
Dokładnie. Nie, po prostu uznam, że wprowadziła mnie w błąd. No i tyle. I już smyczka pójdzie do szuflady. 28, 19, 22, 23 i 3. Nie ma ani siódemki, ani trzynastki, ani 21. I zanosi się na to, że niestety nie będzie. Przepraszam, bo tutaj nie pokazałem. I ostatnia tu jest szóstka.
No to jeszcze masz jedną szansę.
Szóstka. Dobrze, gdzie są te kontrolne? Chociaż nie wiem, po co zdrapuję. No, niektórzy lubią widzieć te kontrolne, ale ja ich nie widzę tu. Gdzie one są? Czy może tu? No, BN, tak, tutaj są. I tu ostatnia szansa i 32.
No.
No niestety, a więc wyszło jak wyszło. Odnośnie smyczki, ona wraca do szuflady. Już ze mną nie będzie. Także moja kochana żonka uratowała ten odcinek, ale zobaczcie, ostatnio odczarowała i też fajnie wygrała.
Co prawda przy waszej pomocy, ale wygrała. A dzisiaj odczarowała odcinek.
No niestety dzisiaj to już jestem w okularkach i już patrzę bardzo, bardzo uważnie.
<laughs> No właśnie, chyba że znowu coś przegapiliśmy, ale nie. Jest 5 zł na 4 zdrapki, podsumowanie koszt 20 zł. No i w zasadzie zgodnie z tym, co pokazuje tabela, że przeważnie 1 na 4 zdrapki są trafione. Tutaj to się sprawdziło. Mamy 5 zł wygraną. Będzie jutro na wymiankę. I chyba to wszystko w to niedzielne przedpołudnie. Życzymy Wam dużych wygranych.
No i fantastycznej reszty niedzieli.
O właśnie. Fajnego odpoczynku, bawcie się dobrze, wygrywajcie, wrzucajcie filmy. I do zobaczenia jutro, a jutro prawdopodobnie Keno. Zobaczymy. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa!
Cześć.